Moi drodzy, ciągle brzmią te słowa Pana Jezusa: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Dziś realizują się one niejako w skali globalnej, kiedy w murach tej czcigodnej bazyliki gromadzą się reprezentacje dzieci z tak wielu krajów świata, począwszy od Wenezueli aż po Indonezję, od Czarnogóry po Austrię, Bośnię, Hercegowinę i Republikę Czeską. Są również z nimi dzieci polskie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
Warto organizować takie spotkania, takie festiwale, bo to jest też świadectwo, że człowiek potrzebuje słoka, potrzebuje mowy, gwary, jak my to gadamy, potrzebuje śpiewu, tańca, bo w tym syćkim odnajdujemy radość, prawdę, piękno, a to przecież wszystko są Bóg, atrybut, jak to mówimy, dobrego Boga.
I według tego, co nasi ojcowie gadali, bez Boga i do proga. Dlatego musimy tu zaśpiewać. Boże nas, Boże nas, nie opustaj ze nos. Boże nas, Boże nas, nie opustaj ze nos. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nos. Hej, to już będzie po nos. Tak, to prawda, bez Boga ni do proga. Hej, ostańcie znów zdrowi, Boże wosta prowadź, Boże wosta prowadź. Hej, ja te festiwalu, dzieci górska mraci. Hej, ja te festiwalu, dzieci górska mraci. Niech tak się stanie. Amen. Kochani moi, kończymy to nasze tu spotkanie z dobrym Bogiem na Sądeckiej Górze Tabor. Ksiądz celebrans się mnie zapytał, czy my mamy jakiegoś patrona festiwalu. I tak se pomyślałem, że baż pięknie by było, kiedy my tak, jak dyrekcja pozwoli, ogłosili patronów naszego festiwalu dzieci fatimskie. Gdyż one chodziły w strojach, w tych strojach swoich regionalnych, jak tam do tego czasu chodzą. A więc jeżeli będę pytał się jeszcze, by była błogosławiona Hiacynta, błogosławiony Franciszek, no i w przyszłości błogosławiona Łucja. Aż pięknie by było, żeby te dzieci z nieba na nas spoglądały i cieszyły się, że my mamy tys to serce otwarte. One miały, bo jak się wiemy, i śpiewały, tańczyły, modliły się, chociaż nieraz nie zawsze tak długo, jak trzeba było, ale później się modlili. A więc ich serca były otwarte na Boga, na piękne zwierzęta, które pasły łowiecki, no i na drugiego człowieka. Wasz pięknie by tak było, aby my mieli takich patronów.